Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Crash Bandicoot. W tym krótkim filmiku chciałbym pokazać, jak zdobyć osiągnięcie Rubinowy rozbłysk, czyli jak zdobyć czerwony gem. I skupię się głównie tylko na pokazaniu, jak zdobyć ten gem, pomijając nawet większość skrzynek. No to jest dla mnie nieważne. Wy oczywiście, jeżeli chcecie poziom wymasterować na maksa, to pamiętajcie, że trzeba zabrać wszystko. Ja skupię się tylko na pokazaniu, jak zdobyć ten gem. Będzie on nam potrzebny niebawem do tego, żeby jeden z późniejszych poziomów wymasterować na 100%. Okej, już zaraz, zaraz będę w tej miejscówce. Jest to w ogóle drugi poziom na mapie pierwszej. I teraz tak, tutaj chodzi o pewną sekwencję, czyli zaczynamy od tego i przeskakujemy. Słychać takie kliknięcie nawet, czyli że dobrze. I w ten sposób mamy czerwony gem. Jedyne, co nam pozostało, to teraz ukończyć poziom, żeby osiągnięcie wpadło. Poziom jest w ogóle bardzo prosty, tylko tam ten jeden moment jest tak naprawdę trudny. Chodzi o zebranie skrzyń w tym momencie, w którym ja przed chwilą przeskakiwałem, żeby zdobyć ten czerwony gem. Jeszcze trochę, już się zbliżam do końcówki poziomu.
No i proszę bardzo, osiągnięcie wskoczyło. Roztrzaskana rzeczywistość. No to jeszcze nie to akurat, ale zaraz skoczy następne. Chodzi mi o te. Rubinowy rozbłysk. Znajdź ukryty czerwony klejnot. Jeżeli mój filmik pomógł Wam, nie zapomnijcie zostawić komentarza, zostawić lajka i zapraszam również do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.